Kobieta dała 800 reali bezdomnemu, który został uponiżony przez ochroniarza w supermarkecie. Jednak kiedy zobaczyła bliznę na jego ręce, zamarła. Karolina stała w kolejce do kasy, kiedy usłyszała podniesiony głos. Odwróciła się i zobaczyła, jak ochroniarz wypycha z supermarketu starszego mężczyznę w podartym płaszczu. Jego twarz była chuda, zmęczona, a w oczach malował się smutek i upokorzenie. Nie masz tu czego szukać, krzyczał ochroniarz. Karolina poczuła ukłucie w sercu. Bez chwili wahania podeszła do mężczyzny, ignorując spojrzenia ludzi wokół. Wyciągnęła z portfela 800 złotych i wsunęła mu w dłoń. Proszę, kup pan sobie coś do jedzenia, powiedziała cicho. Mężczyzna spojrzał na nią z niedowierzaniem. W jego oczach pojawiły się łzy. Ale to nie było to, co sprawiło, że Karolina poczuła dreszcz na plecach. To była jego dłoń. Na jej wierzchu widniała długa, poszarpana blizna identyczna do tej, którą miała jej zaginiona przed laty siostra, Magdalena. Karolina cofnęła się o krok, serce zaczęło bić szybciej. Skąd masz tę bliznę? Zapytała, ale jej głos uwiązł w gardle. Mężczyzna nagle zamarł. Jego spojrzenie stało się ostre, jakby przez ułamek sekundy wcale nie był zagubionym, bezdomnym starcem, ale kimś zupełnie innym. Cisza między nimi trwała zbyt długo. A potem mężczyzna odwrócił się i zaczął odchodzić. Karolina, mimo strachu, ruszyła za nim. Musiała dowiedzieć się prawdy. Kim był ten mężczyzna? Karolina szła za mężczyzną, jej serce biło jak szalone. Każdy krok, który stawiała na mokrym bruku, sprawiał, że czuła się coraz bardziej zagubiona. Mężczyzna nie odwracał się, ale wiedział, że jest śledzony. Jego krok był pewny, mimo wyniszczonego wyglądu. Po kilku minutach dotarł do małej, zapuszczonej kamienicy na końcu ulicy. Otworzył ciężkie drzwi i wszedł do środka. Karolina zawahała się, ale potem zrobiła to samo. W środku panował półmrok. Powietrze było ciężkie od wilgoci i kurzu. Mężczyzna usiadł przy starym stole i w końcu podniósł wzrok na nią. Nie powinnaś tu być, powiedział cicho. Karolina z trudem przełknęła ślinę. Ta blizna, zaczęła, ale mężczyzna uniósł rękę, uciszając ją. Wiem, o czym myślisz, powiedział. I nie mylisz się. Karolina poczuła dreszcz na plecach. Skąd ją masz? Zapytała. Mężczyzna przez chwilę milczał, jakby zastanawiał się, czy powiedzieć prawdę. W końcu westchnął.
Nie nazywam się tak, jak myślisz, powiedział powoli. I nie jestem tym, za kogo mnie uważasz. Karolina czuła, jak jej świat zaczyna się chwiać. Więc kim jesteś? Wyszeptała. Mężczyzna spojrzał na nią długim, pełnym bólu spojrzeniem. Prawda cię zniszczy, powiedział. A potem wyjął z kieszeni coś, co sprawiło, że Karolina zamarła. Mały, srebrny wisiorek w kształcie serca. Dokładnie taki sam, jaki miała jej siostra, kiedy zaginęła. Karolina poczuła, jak kręci jej się w głowie. Skąd to masz? Wyszeptała, czując, że zaraz się przewróci. Mężczyzna pochylił się do przodu. Bo nie tylko ja wiem, co się stało z Magdaleną, powiedział powoli. Ale teraz musimy się spieszyć. Oni wiedzą, że zaczęłaś szukać prawdy. Karolina poczuła lodowaty dreszcz na plecach. Za oknem nagle rozległ się szmer kroków. Ktoś nadchodził. Kim są oni? I co stało się z Magdaleną? Karolina zamarła. Serce waliło jej w piersi, a dłonie zaczęły lekko drżeć. Ktoś był za oknem. Ktoś ich obserwował. Mężczyzna, choć wyglądał na zmęczonego i wyniszczonego, wydawał się przygotowany. Wstał powoli i bezszelestnie zgasił jedyną lampkę w pokoju. Teraz byli skryci w mroku. Musimy wyjść tylnym wyjściem, szepnął. Karolina czuła, jak dreszcze przebiegają jej po plecach. Powiedz mi, kim jesteś, nalegała, choć wiedziała, że to nie czas na pytania. Mężczyzna spojrzał na nią intensywnie. Nazywałem się kiedyś Adam, odpowiedział cicho. I byłem ostatnią osobą, która widziała Magdalenę żywą. Karolina poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Adam złapał ją za nadgarstek i pociągnął w stronę wąskiego korytarza prowadzącego na tył budynku. Stare deski skrzypiały pod ich stopami, a za oknem słychać było coraz głośniejsze kroki. Kiedy dotarli do tylnego wyjścia, Adam uchylił drzwi i wyjrzał na zewnątrz. Biegnij za mną i nie odwracaj się, rozkazał. Wybiegli w noc. Wiatr był lodowaty, a ulice opustoszałe. Karolina czuła, że ktoś jest blisko, niemal czuła ich spojrzenia na plecach. Adam skręcił w wąską uliczkę i zatrzymał się nagle. Przestańmy uciekać, powiedział nagle, odwracając się do niej. Czas się zmierzyć z prawdą. Karolina spojrzała na niego oszołomiona. Zanim zdążyła zapytać, co miał na myśli, zza rogu wyłoniły się ciemne sylwetki. Nie byli sami. Wiedziała, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Kim byli ci ludzie? Co stało się z Magdaleną? Karolina wstrzymała oddech. Ciemne sylwetki zbliżały się powoli, bez pośpiechu, jakby byli pewni, że nie ma ucieczki. Adam stanął przed nią, osłaniając ją swoim ciałem.
Nie bój się, powiedział cicho. Cokolwiek się stanie, nie pozwól im cię zabrać. Karolina nie rozumiała, ale coś w jego głosie sprawiło, że poczuła lodowaty dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Pierwsza z postaci wyszła z cienia. Był to wysoki mężczyzna w długim czarnym płaszczu, z idealnie wygoloną głową i zimnym spojrzeniem. Zajęło ci to dłużej, niż myślałem, Adamie, powiedział niskim, głębokim głosem. Adam zacisnął pięści. Nie dostaniecie jej, odpowiedział stanowczo. Karolina spojrzała na niego zdezorientowana. Co się tutaj dzieje? Syknęła. Łysy mężczyzna uśmiechnął się chłodno. Oczywiście, że ci nie powiedział, rzucił, patrząc na nią z ciekawością. Jesteś ostatnią częścią układanki. Kluczem do wszystkiego. Karolina cofnęła się o krok. Kluczem do czego? Spytała, czując, że jej serce zaraz eksploduje. Mężczyzna podniósł rękę i w tej samej chwili dwóch jego ludzi zrobiło krok w ich stronę. Adam nagle złapał Karolinę za ramiona i spojrzał jej prosto w oczy. Słuchaj mnie uważnie, powiedział szybko. Masz coś, czego oni potrzebują. Coś, co przez lata było ukrywane. Karolina poczuła, jak jej żołądek ściska się z niepokoju. Co masz na myśli? Wyszeptała. Adam otworzył usta, by odpowiedzieć, ale w tej samej chwili coś uderzyło go w bok głowy. Upadł na kolana. Karolina krzyknęła. Cienie otoczyły ją z każdej strony. Zanim zdążyła się ruszyć, poczuła, jak coś ostrego wbija się w jej ramię. Świat zawirował. Jej ostatnia myśl, zanim pochłonęła ją ciemność, brzmiała. Co oni mi zrobili? Co Karolina posiadała, że było tak cenne? I kim naprawdę był Adam? Karolina obudziła się w półmroku. Jej głowa pulsowała bólem, a ciało było ciężkie, jakby ktoś przywiązał ją do ziemi. Próbowała się poruszyć, ale jej nadgarstki były skrępowane. Była w dużym, zimnym pomieszczeniu, którego ściany pokrywały pęknięcia i ślady wilgoci. Naprzeciwko niej stał łysy mężczyzna, ten sam, który pojawił się na ulicy. W jego oczach nie było gniewu, tylko chłodna kalkulacja. W końcu się obudziłaś, powiedział spokojnie. Karolina milczała. Nie miała siły pytać. Wtedy do pokoju wtoczył się Adam. Był pobity, jego twarz pokrywały ślady krwi, ale mimo bólu wciąż patrzył na nią z determinacją. Łysy mężczyzna westchnął. Adam próbował cię chronić, powiedział, krążąc wokół niej. Ale to było daremne. Nie możesz uciec przed własnym przeznaczeniem. Karolina poczuła, jak serce jej przyspiesza. O czym ty mówisz? Wyszeptała. Mężczyzna uśmiechnął się lekko i sięgnął do kieszeni płaszcza. Wyciągnął coś, co sprawiło, że jej oddech ugrzązł w gardle. Stary, zardzewiały medalion.
Dokładnie taki, jaki miała Magdalena. Twoja siostra wiedziała, kim jesteś, kontynuował. Wiedziała, że twoja krew nie jest zwyczajna. Karolina zmarszczyła brwi. To niemożliwe. Łysy mężczyzna podszedł bliżej. Twoja rodzina przez pokolenia nosiła w sobie coś cennego. Coś, co wielu chciało zdobyć. Magdalena próbowała to ukryć. Ale my ją znaleźliśmy. Karolina poczuła, jak jej serce pęka. Gdzie ona jest? Zapytała, choć bała się odpowiedzi. Mężczyzna spojrzał na nią bez emocji. Była gotowa oddać życie, byś nigdy nie poznała prawdy. Karolina poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Adam spojrzał na nią z bólem. Karolina, jesteś ostatnią osobą, która może to powstrzymać, wyszeptał. Łysy mężczyzna zaśmiał się cicho. Ale tego nie zrobisz, powiedział. Bo nawet nie wiesz, co masz w sobie. Nagle w pomieszczeniu rozległ się huk. Drzwi otworzyły się z impetem, a do środka wbiegło kilka postaci w czerni. Karolina nie wiedziała, kto to, ale jedno było pewne, coś właśnie się zaczęło. Jej krew miała tajemnicę i ktoś był gotów zabić, by ją zdobyć.